To mówicie, kochani, że Unia Europejska to bardzo demokratyczny twór, każdy ma prawo głosu, jest różnica poglądów, jest różnica zapatrywań na świat, wszystko ładnie, pięknie. No otóż nie. Przypominam, Rumunia należy do Unii Europejskiej. Przypominam, że panuje tam tak zwana demokracja. Przypominam, że powinny te właśnie demokratyczne rządy, demokratyczne zasady przysługiwać wszystkim. Otóż nie. Witam serdecznie w specjalnym vlogu tutaj na P S T V. Piotr Szlachtowicz, kłaniam się nisko. No i dzisiaj, kochani, właśnie o tym, że już demokracji nie ma. Ja powiem nawet mocniej. Demokracja jest martwa. Tylko my nie chcemy zobaczyć, czy też wpuścić do swojej głowy i do swoich serc tego przekonania, że to wszystko już dawno nie żyje. Tak właśnie jest. Najpierw miał mieć kilka procent pan Georgescu, lub jak niektórzy mówią Georgescu. Później wygrał pierwszą turę wyborów. Niezna-, nieznacznie, ale wygrał. Widać było, że tak, on jest numerem jeden. No i cóż włodarze powiązani z Brukselą zrobili? Zrobili to, co na totalitarystów przystało. Kwestionowali. Zakwestionowali to najpierw medialnie, a potem użyli swoich wpływów, by najważniejsza komórka wydawania osądów w Rumunii powiedziała, że wybory zostały unieważnione. To był szok na całą Europę. Jak to w tej Unii Europejskiej, tej niesamowitej, niesamowicie demokratycznej instytucji, jedno z państw, w jednym z państw unieważniono wybory. Skandal nad skandale. Ja się oczywiście trochę nabijam z tego, co tam było, no ale postanowiono rozpisać pierwszą turę po raz kolejny. No i pan Georgescu lub Georgescu postanowił wziąć w niej udział. Otóż nie, nie może wziąć udziału. Otóż nie ma takiej możliwości. Został zaaresztowany dwa dni temu przez policję. Oczywiście można zawsze podrzucić coś, można zawsze zarzucić coś. Hmm. I jeszcze wrócę do początku tej historii, bo mało osób o tym wie, że tak naprawdę okazało się po kilku tygodniach, że to było pic na wodę fotomontaż, że nie było tego powodu głównego, czyli zaangażowania rosyjskich służb w ustawianie wyborów, nie było rosyjskich tiktokerów, tylko była zupełnie inna sprawa. Dwie partie, <laughs> które startowały i które miały swoich reprezentantów, w tych wyborach prezydenckich, tej pierwszej turze, tej pierwszej, pierwszej turze, po prostu zwalczały siebie nawzajem i nie było żadnego rosyjskiego tropu. Nie mówię, że Kreml i służby postsowieckie nie wpływają na wybory, ale nie mam dowodów, że w tym przypadku um, tak było. Na pewno mamy dowody, że zupełnie kto inny za tym stał i że tak naprawdę nie było powodu, żeby pan Georgescu nie wystąpił w drugiej turze wyborów i bił się o fotel prezydenta Rumunii. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego zawracam wam głowę? No bo my mamy wybory prezydenckie już osiemnastego maja. Nie mówię, że się tak wydarzy, ale z drugiej strony, jak patrzę na to, co robi Tusk z y, panem ministrem sprawiedliwości, co rusz wymyślając, łamiąc konstytucję, łamiąc prawo, hmm, zaczynam głęboko myśleć, że może tak być. Nie sądzicie? No cóż, wiemy, że Polska jest, przepraszam, że to mówię i za każdym razem boli mnie serce, że to mówię, bantustanem, prawnym bantustanem. Ilość ludzi poszkodowanych przez tak zwany wymiar sprawiedliwości można by liczyć latami. I więc dlatego jeszcze bardziej się boję o to, co się wydarzy w maju i co jeśli nie wygra ten kandydat, który powinien wygrać. I nie mówię tutaj o Trzaskowskim. Resztę dopowiedzcie sobie sami, kochani. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Zachęcam do wsparcia P S T V. Zachęcam oczywiście w ten sposób, który zawsze możecie to robić, czyli czy to wpłatą na konto, czy to kupieniem nam kawy, czy też po prostu lajkowaniem, udostępnianiem i subskrypcją kanału. Ale zachęcam Was do tego, byście nas wspierali w ten oto sposób, to znaczy jak wejdziecie na kanał, właśnie tak to wygląda, do czego Was zachęcam. I tu jest taka ikonka wesprzyj. I w ten sposób można nacisnąć tą niebieską wesprzyj. I wtedy pojawi się takie właśnie, jak można te czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że to nie jest duża suma, żeby miesięcznie nas wspierać za pomocą właśnie ustawienia tej formy płatności albo przez PaySafe Card, albo po prostu ustawić swoją kartę kredytową albo debetową, byście mogli nas miesięcznie wspierać. Zachęcam do tego, bo to bardzo um, prosta forma. Zachęcam do tego, byście nas wspierali. To jest piętnaście złotych miesięcznie. To nie jest dużo teraz. Ja wiem, że są ciężkie czasy, ale gdyby na przykład jedna dziesiąta naszych subskrybentów postanowiła wspierać nas po piętnaście złotych, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie, to by bardzo, ale to bardzo nam pomogło w działalności. Moglibyśmy jeszcze bardziej, e, proszę Państwa, tutaj prezentować więcej materiałów, a jest co pokazywać. Niestety najczęściej tych bardzo przykrych spraw.
No ale właśnie ten brak finansów nas stopuje. Chcielibyśmy się jeszcze bardziej poświęcić dla pokazywania tego, jak jest, jak się żyje w Polsce. Fajnie. E, więc pomóżcie nam w tym i wspierajcie nasze działania. Tak jak ja mówię, można w ten sposób, to jest bardzo proste. Można zwyczajnym przelewem, jeśli nie uważa, że uważacie, że nie macie ochoty dawać swoich namiarów na YouTube'owi na przykład, albo można zawsze postawić nam kawę, to również jest forma wsparcia, za co bardzo dziękuję, kochani. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, bardzo dziękuję za mm, szczególnie słowa wsparcia. To dla nas bardzo, ale to bardzo ważne, ponieważ daje taką energię do tego, by działać dalej. Mam nadzieję, że uda nam się to przez długi czas, oczywiście dzięki Waszemu wsparciu. Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie na jutro, jutro, czyli pierwszego marca w Łosicach, Łosicki Dom Kultury przy ulicy Piłsudskiego cztery, spotkanie z panem Pawłem Lisickim i z moją skromną osobą, spotkanie otwarte organizują Zjednoczeni, więc zapraszam serdecznie, kochani, do tego, byście, jeśli mieszkacie w tych okolicach, w okolicach Siedlc, zawitali po prostu do, do Łosic o godzinie osiemnastej w sobotę, pierwszego marca. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zapraszam serdecznie, tak jak powiedziałem, wejście jest za darmo. Można kupić książkę, można wziąć autograf czy od pana redaktora Lisickiego, czy ode mnie. Zachęcam bardzo gorąco. Kochani, jeszcze raz dziękuję za wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.